Hej, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się mnożeniem ułamków dziesiętnych. Jak widzicie, mam dla Was trzy przykłady, na podstawie których Wam to chcę wytłumaczyć. Więc zacznijmy od pierwszego. Mamy tu takie małe liczby 0,2 i 0,3. I to, co jest ważne w mnożeniu, że musimy te liczby zamienić na ułamki zwykłe. Czyli w tym przypadku to będą 2 dziesiąte i będziemy je mnożyć przez 3 dziesiąte. I wymnożymy to sobie, no i dostaniemy 6 setnych. I to, co tutaj możemy zrobić, to możemy to zapisać albo w formie skróconej. Jeżeli byśmy to sobie skrócili na przykład przez 2, spróbujmy, no to byśmy dostali 3 pięćdziesiąte. Albo możemy to napisać drugim sposobem, za pomocą ułamka dziesiętnego i po prostu to by było 0,6 setnych. Dobrze. W zależności od tego, co mamy w poleceniu, bo może od nas nauczyciel wymagać tego pierwszego zapisu, a może drugiego. Dobrze, przejdźmy do drugiego przykładu. Tutaj również musimy zamienić na ułamki zwykłe. O. W ten sposób. I to, co jest ważne, że no nie możemy tak wymnożyć, tylko musimy zamienić ten ułamek na ułamek niewłaściwy, który będzie wyglądał tak, że to będzie 12 dziesiątych i będziemy to sobie mnożyli przez 2 dziesiąte. To, co jest ważne, to fakt, że możemy również zrobić to na dwa sposoby. Pierwszy sposób to, przypiszmy to sobie, żebyśmy to lepiej zobaczyli, to po prostu możemy to skrócić i zapisać w postaci ułamka zwykłego. No i w tym przypadku na skos to będzie przez 2. Jeżeli sobie skrócimy przez 2, to będziemy mieć 5 i 6. I tutaj również możemy sobie skrócić przez 2 te dwie liczby. I tu będziemy mieć 1, a tu będziemy mieć 5. I po wymnożeniu dostajemy 6 25. I w tej postaci możemy to zostawić, jeżeli chcemy mieć ułamek zwykły, a możemy równie dobrze zapisać to, wymnożyć i wtedy otrzymać 24 setne.
I zamienić to ułamek dziesiętnych, czyli 0,24. Dobrze, przejdźmy już do ostatniego przykładu. I to, co jest ważne i pewnie już zauważyliście, że musimy mnożyć również mianowniki, bo jak dodajemy, no to sprowadzamy czy odejmujemy, sprowadzamy do wspólnego mianownika, ale ten mianownik się potem nie zmienia, a w mnożeniu się właśnie zmienia, więc to jest taki widoczny niuans, o którym warto pamiętać. Dobrze, tutaj też musimy ten ułamek zmienić na niewłaściwy. O, w ten sposób. No i również możemy w zależności od polecenia, albo jak nam wygodniej, jeżeli w poleceniu na przykład w jakimś zadaniu nie mamy tego uściślonego, to możemy zrobić to po prostu po swojemu w takiej formie, która jest dla nas szybsza po prostu. No i tutaj musimy przepisać, no i wtedy sobie skracamy. Tutaj możemy sobie skrócić przez 5 i wtedy dostajemy dwójkę i trójkę. A tu możemy sobie skrócić przez 2 i wtedy tu będziemy mieć 3, a tu będziemy mieć 5. No i te liczby wymnażamy i dostajemy 9 dziesiątych. Dobrze, ale możemy również zapisać to w inny sposób, czyli po prostu wymnożyć. I po wymnożeniu byśmy otrzymali 90 setnych, no ale widzimy, że to możemy skrócić. Tu sobie te zera i wtedy dostajemy to w tej postaci i dokładnie mamy ten sam wynik. Mam nadzieję, że Wam to rozjaśniłam. Piszcie w komentarzach, jeżeli macie jeszcze jakieś pytanie i oczywiście, jeżeli Wam się wideo spodobało, no to polajkujcie je i do zobaczenia. Pa!